Dzień dobry, tu Marianna z bloga pieprznik.pl. Coś mi się zdaje, kochani, że to może być bardzo udane grzybowe popołudnie, a właściwie to już wczesny wieczór. A całkowicie się tego nie spodziewałam, jadąc tutaj, w okolice miejscowości Sady za Sobótką na Dolnym Śląsku, bo u nas we Wrocławiu przynajmniej od ponad tygodnia panują potworne upały. Dzisiaj na przykład jak wyjeżdżałam z miasta, to były 33 stopnie. Przyjeżdżam na miejsce, a tu niespodzianka. I chociaż jestem w lesie dopiero od kilku minut, to mam już, patrzcie, trzy koźlarze, jednego fajnego gołąbka jadalnego, ale już tutaj wypatrzyłam kolejnego koźlarza. To zobaczmy, co się będzie działo dalej. Zabieram Was do mojego topolowego lasu. Coś mi się tu pomarańczowi już od razu na początku. No i pięknie. A co w środku? Już z daleka dostrzegam upragnione kolory i kształty. Pokazuję Wam, co tu się dzieje. Jest dobrze. Jest pięknie.
Przedwczoraj na przykład byłam w Lesie Mokrzańskim, zresztą wrzucałam wam filmik. W lesie bardzo podobnym do tego, a nie było tam ani jednego koźlarza. Także nie wiem, może tutaj coś więcej popadało. Może jeszcze wydarzyło się co innego, ale patrzcie, co tutaj się dzieje. To po prostu jest wzruszające. Ten prześliczny, taki pięknie pomarańczowy. Tutaj jakaś albinotyczna forma koźlarza. Tam jest kolejny przepiękny. No, nie mogę powiedzieć nic innego poza tym, że jestem naprawdę bardzo szczęśliwa i nawet w ogóle nie chodzi mi o posiadanie czy zjedzenie tych koźlarzy, tylko o fakt znalezienia ich.
Także kochani, zawsze warto wyskoczyć do lasu, nawet wbrew wszelkiej logice, kiedy żar leje się z nieba. Zawsze może nas spotkać bardzo miła niespodzianka, taka jak mnie dzisiaj tutaj w tych ślężańskich lasach. Warto było to przeżyć.